5, 4, 3, 2, 1. Ogień. Prawy 3 i 20, lewy 2 nie ciąć. 20, lewy 2 nie ciąć. I prawy 4 plus. I 30, lewy 2 nie ciąć, lewy 2 nie ciąć. I 40, lewy 2 do prawy 2 nie ciąć, lewy 2 do prawy 2 nie ciąć. I 50, lewy 4 przyciąć, lewy 4 przyciąć do uwaga prawy 3 na mostek, uwaga prawy 3 na mostek. I 20, prawy 3 do lewy 3, prawy 3 do lewy 3 i za nim 30, lewy 4 do prawy 4 podwójny, lewy 4, prawy 4 podwójny teraz. I za nim 30, prawy 5 podbija do lewy 3 plus nie ciąć. I 20, lewy 5 i 30, prawy 3 długi otwiera, prawy 3 długi otwiera. Otwiera do lewy 6 i za nim lewy 3 bardzo długi późno, do lewy 6 i 40 lewy 3 do uwaga prawy 2 na mostek, lewy 3, uwaga prawy 2 na mostek. I 40 prawy 5, 40 prawy 5, za nim 30 prawy 3 nie tnij, tego nie tnij zakrętu. I 20 lewy 2 plus, lewy 2 plus. I 40 hamowanie lewy 1 do tyłu na mostek, lewy 1 do tyłu na mostek. I 20 prawy 3 nie ciąć późno, prawy 3 nie ciąć późno, do prawy 4 przyciąć, prawy 4 przyciąć i lewy 4 nie ciąć i 40 lewy 6 przyciąć, lewy 6 przyciąć, do prawy 6 i przez szczyt prawy 5 trzymaj prawą, przez szczyt prawy 5 trzymaj prawą. Śmiało! Zanim 200, lewy 3 nie ciąć, lewy 3 nie ciąć, lewy 3 nie ciąć i 40, prawy 5 nie ciąć, prawy 5 nie ciąć, do lewy 4 nie ciąć i 70, prawy 4 nie ciąć, nie tnij, do lewy 6 i prawy 5 szczytem wypuść, przyciąć, prawy 5 szczytem wypuść i prawy 4 minus nie ciąć i 300, 300 i hamowanie lewy 3 ciąć, hamowanie lewy 3 ciąć, hamowanie lewy 3 ciąć i 30, prawy 4 plus długi, prawy 4 plus długi, zanim 30, lewy 3, 30, lewy 3 I 40 prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie ciąć, do lewy 3. Do lewy 3 i 60, 60, lewy 6 do prawy 5 minus przyciąć. Prawy 5 minus przyciąć, do lewy 6 z syfem i do prawy 4 z syfem, prawy 4 z syfem i 100 prostój. Prostój i przy domu masz lewy 6 i na szczyt lewą i hamowanie 30, prawy 1, hamowanie prawy 1, skrzyżowanie. I lewy 4 przyciąć, lewy 4 przyciąć i prawy 3 ciąć i 10 prawy 3 ciąć i 40 prawy 4 przyciąć, prawy 4 przyciąć, zanim 20 lewy 3 nie tnij, lewy 3 nie tnij. I lewy 5 przyciąć, do prawy 3 późny nie ciąć, prawy 3 późny nie ciąć. 30 lewy 4 nie ciąć i 20 prawy 5 śmiało, 20 prawy 5 śmiało i 150 lewy 6 do prawy 4 plus ciąć, lewy 6 do prawy 4 plus ciąć, prawy 4 plus ciąć i 40 lewy 5 przyciąć, lewy 5 przyciąć i uwaga, hamowanie 30, hamowanie 30, lewy 2 nie ciąć, nie tnij. I 20 szczyt lewą i prawy 3 nie ciąć i 50 prawy 5 i 30 prawy 3 do lewy 3 nie ciąć, prawy 3 do lewy 3 nie ciąć, nie tnij i 40, 40 prawy 5 do lewy do prawy i 40 prawy 3 plus nie ciąć, prawy 3 plus nie ciąć do lewy 2, lewy 2 i prawy 3 nie ciąć i 80 prostój, lewy 6, 80 prostój, lewy 6 i 50 prostój, lewy 5 przyciąć do prawy 5, lewy 5 przyciąć do prawy 5 i 30 lewy 5 do prawy 4 przyciąć i 30 lewy 4 głęboko ciąć i 20 prawy 5 do lewy 6, do prawy 6, do lewy 6, do prawy 6 przyciąć i 20 prawy 6 ciąć, prawy 6 ciąć i 40 lewy 3 przyciąć, lewy 3 przyciąć. Do prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie tnij. I 50, prawy 6 i szczyt lewą, za szczytem 40 lewy 6 i szczyt z prawej do lewej, szczyt jedź z prawej do lewej, zanim 30, lewy 5 przyciąć, lewy 5 przyciąć i 40 szczyt lewą i hamowanie prawy 3 do lewy 6, prawy 3 do lewy 6, spokojnie 70 prostój, prawy 5 przyciąć, prawy 5 przyciąć i 20 lewy 3 nie tnij, lewy 3 nie tnij, do prawy 3 i szczyt prawą i 70, lewy 3 plus nie ciąć, lewy 3 plus nie tnij, nie tnij, do prawy 6 I 70, lewy 6 śmiało, 70, lewy 6 śmiało i 40, lewy 4 na metę, lewy 4 na metę, spokojnie, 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 okej, dobra, dziękuję.
O Jezu.
Coś z prawym kołem.